Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy drugą część, part dwa. Dzisiaj będziemy takie Lego składać, ale sobie zrobimy to na dwie części, bo to Lego jest, ja zrobię jeden samochodzik, a dzisiaj, a jutro będzie drugi samochodzik. A jak, jak nie oglądaliście wczorajszego odcinka, który wpadł u mnie na kanale, link w opisie, polecam sprawdzić, to wiecie, jak wygląda samochodzik? O, tylko tak wam pokażę. No więc macie przez chwilę wstęp. Nie będę wam pokazywać co, bo jeszcze byście sobie podpatrzyli, żeby nie było, że obejrzycie po prostu ten filmik i będziecie mieć dwa w jednym. No więc co, mm, widzimy się, jak otwieramy paczuszkę. Widzowie, dostaliśmy takie coś w zestawie. Eee, tutaj pyk. Kurde, trudno to się, widzowie, otwiera. Zacznijmy od tego samochodu. No więc co, widzimy się, jak zaczniemy budować. Widzowie, jak widzieliście, już skończyłem. Proszę, tak wygląda nasze M chyba dwa lub trzy, nie pamiętam. Teraz proszę, spoiler. Trochę długo to robiłem, bo to jest trzeci dzień, który buduję to. Um, proszę, tak. Um, I tak. Bardzo ładnie się prezentuje z góry. I też z dołu. Jest bardzo mało miejsca, że prawie dotyka podłogi, więc tak jak ręki, no normalnie, jak wyścigówki. Zaraz pokażemy, jak jeździ, ale no proszę, tak się on prezentuje. Widzowie, jak widzicie, tutaj są te dwa samochody, to ten y, po prawej stronie, ten taki, co w ostatnim odcinku był, no jest zupełnie inny niż ten, co w tym odcinku był robiony. Y, no więc jest duża różnica. Według mnie lepszy jest ten po prawej stronie, a po lewej jest gorszy, <laughs> bo mi się go to gorzej zbudowało, widzowie. No więc co? No i tylko pożegnamy się, no i już kończymy odcinek. To by było na tyle z tego odcinka, widzowie. No i co? No podsumowanie. To zbudowaliśmy taką B M ką. W kolejnym odcinku będzie taki samochód, Formuła. No, będzie to part dwa. No i co? To by było na tyle z tego odcinka. Cześć, pa i do jutra.